Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj właśnie będę znów czytała wasze komentarze. To mam już przygotowane z vloga sylwestrowego. Oczywiście, tak jak wam mówiłam, udało mi się zmontować ten film i wam pokazać mój sylwester, więc bardzo się cieszę. Oczywiście proszę was o łapkę w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Zapraszam was do filmiku i do oglądania. I pozdrowienia będę na końcu. I pierwszy komentarz od Moniki Puchały. Pozdrawiam Cię serdecznie i dziękuję Ci za komentarz. Witaj kochana, dla Ciebie i męża również wszystkiego dobrego w nowym roku. Dziękuję. I dla Was też. Dla Ciebie i dla Twojej rodziny. Przede wszystkim dużo zdrówka, bo to najważniejsze. Bardzo fajna impreza sylwestrowa i piękne dekoracje. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Dziękuję Ci za komentarz. I dziękuję, że Ci się podoba Sylwester mój, bo chciałam właśnie Wam pokazać. I też życzę dla Ciebie i dla Twoich bliskich też dużo zdrowia. Oczywiście zdrowie jest zawsze najważniejsze. I kolejny komentarz od Agnieszki Rolenc. Pozdrawiam Cię serdecznie i dziękuję Ci za komentarz. Wszystkiego dobrego w nowym roku. Dziękuję bardzo i dla Ciebie też. Komentarz Marzena M. Wszystkiego dobrego w nowym roku. Piękne dekoracje. Dziękuję, że fajnie, że Wam się podobały moje dekoracje. Również Tobie wszystkiego najlepszego w nowym roku. Kolejny komentarz od Renaty Rudej. Pozdrawiam Cię serdecznie i dziękuję Ci za komentarz. Fajnie, że dobrze się bawiła, super dekoracje i wspaniałego nowego roku. Dziękuję Ci serdecznie i dziękuję Ci za komentarz. I Tobie też i dla całej Twojej rodziny też wszystkiego nowego roku. Wspaniałego nowego roku. I kolejny komentarz od Iwony J. Pozdrawiam Cię serdecznie i dziękuję Ci za komentarz. O rany, ile tych balonów? Sama je dmuchałaś, czy mąż pomagał? To odpowiem na to? Lubię odpowiedzieć na Twoje pytania. Bo ja na Wasze pytania lubię odpowiadać. Jeśli chodzi o balonów, no to było sporo, bo oczywiście ja zawsze chyba mówiłam, nie wiem, czy mówiłam Wam, czy nie, ale ja uwielbiam dekorować na Sylwestra, bo to jest jedyne tak naprawdę święto, <laughs> które mogę dekorować balonami. I okazja imprezowa, bo oczywiście na urodziny nie dmucham balonów, czy na inne tam okazje, tylko właśnie na Sylwestra. I jeśli chodzi o dmuchanie, to oczywiście sama dmuchałam takim elektroniczną pompką, którą mam i mi szybko właśnie pompuje te balony i mogę wtedy czymś innym później zająć, jak oczywiście zadmucham te balony i rozwieszę w odpowiednich miejscach, tak jak oczywiście wam pokazywałam, gdzie były te balony. I mąż tylko jedynie pomagał mi przy tej jakby no jak ja to mówię, kotara, zasłona, <laughs> nie wiem, dekoracyjna. Bo ja mam na schody, co się idzie. W vlogu wam może tam więcej, może wam pokażę. Też planuję też vloga w tym miesiącu jeszcze. Może często będą vlogi. To mam właśnie takie karnisz z takimi żabkami i zawsze przyczepiam, wtedy ładnie to wygląda. To jeszcze zostało po poprzednich właścicielach, to zrobili i mój mąż chciał zlikwidować w ogóle ten karnisz z tymi takimi żabkami. Powiedziałam, że nie, absolutnie, bo mi potrzebny jest do dekoracji i też mam w kuchni piec, taki wiecie, stary piec i też walczę, żeby go nie usuwać, bo chcemy właśnie dalej zrobić taką kuchnię fajną, bo jest kuchnia, ale chcemy jeszcze fajniejszą, ale to już w przyszłości na pewno zrobimy, ale po prostu ciężko będzie wywalić właśnie ten piecyk kaflowy, bo jest naprawdę fajny ten piecyk. Lubię takie właśnie z tamtych epok, takie właśnie rzeczy, właśnie piecyki. Kiedyś jak mieszkałam u mojej mamy domu rodzinnym, to były takie piece kaflowe dwa i moja mama zawsze mówiła, że jak była dzieckiem, była później nastolatką, to lubiła zawsze się przytulać do tych pieców, tak było ciepło i w ogóle. Więc no i też dla dzieci te bawolony też dmuchałam, bo wiedziałam, że też dzieci, bo też dzieci fajnie się bawiły i też było wesoło tak naprawdę, nie? Sylwester udany miałaś gości, to z pewnością było bardzo wesoło, tak, najbardziej z dzieciakami. Swoją drogą to dobrze, że masz taki dobry kontakt z siostrami. Chyba się nie mylę. Tak, bo mamy dobry kontakt z siostrami, najbardziej z najmłodszą i z tą starszą, o 5 lat. Ta właśnie starsza 5 lat jest bardzo, bardzo jesteśmy do siebie podobne. I nieraz ludzie nas mylili. Kiedyś, pamiętam, był Sylwester jeszcze w moim domu, jeszcze w mojej mamy domu rodzinnym, to oczywiście już nie istnieje. Znaczy ma być tam wyburzony tam bloki tam tego domu, taki domek stary. I tam mieliśmy Sylwester z mężem. I też pamiętam, kiedyś koleżanka nasza wspólna przyszła. No i moja siostra zmywała naczynia, czy coś tam była odwrócona i ta koleżanka właśnie powiedziała, że cześć Iza. Odwróciła się, o ludzie, myślała, że to Iza. <laughs> Czyli to ja już, o jaka podobna, no bo jesteśmy do siebie podobne. No, ja miałam dobry kontakt z siostrami, tak? Ale dziękuję Ci. Mam taki sam naszyjnik, a pierścionki są imponujące. Iza, w tym roku życzę Ci wszystkiego dużo zdrowia, samych sukcesów, radości w rozwoju kanału. Pozdrawiam, całuję, ściskam. Dziękuję Ci serdecznie, też Tobie życzę wszystkiego dobrego w nowym roku, dużo zdrowia, bo to jest najważniejsze. I też ściskam i buziaki i dziękuję Ci za komentarz. I kolejny komentarz od Ines. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie.
Naszyjnik od razu skojarzył mi się z sercem oceanu z Titanica. Imponujący, można wiedzieć, gdzie kupiłaś, czy było mówione gdzie, a przegapiłam. Kupiłam go kiedyś na AliExpress, dawno temu już, nie pamiętam ile kosztował, ale wiem, że chyba można teraz nasze chyba na, jak dobrze pamiętam. Oczywiście jak znajdę ten naszyjnik na Temu czy na AliExpress jakiś, to właśnie Ci prześlę link. W komentarzu właśnie pod komentarzem Twoim. Może jak będę montowała, to właśnie znajdę i Ci oczywiście dam linka. I kolejny komentarz od Gabrysi Nie, bo oczywiście też dostałam od niej prośbę, żeby jej pozdrowić. Oczywiście pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Poprzednio Cię pozdrawiałam i w tym też Cię pozdrawiam. I dziękuję Ci za komentarz. Super vlog. Dziękuję i pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. I kolejny komentarz od Ani Esz. Pozdrawiam Cię serdecznie i dziękuję Ci za komentarz. Pokaż kiedyś, jak gotujesz. No, może kiedyś zobaczymy, jak to wszystko będzie, bo też, tak jak mówiłam Wam, nie jestem taki, że wow, jakieś dania gotuję, wiecie, czasami jak mi się nie chce, to oczywiście gotowe. No, czasami tam, wiecie, tam te spaghetti czasami sobie zrobię, czasami, wiecie, te kupne te, wiem, że to jest bardzo niezdrowe, te kopytka, oczywiście też za bardzo nie mogę kopytek jeść przez cukrzycę, ale ja uwielbiam te kopytka. Jednak moja babcia robiła takie kopytka, no, pyszne. Czasami gotowe, czasami, wiecie, taki kotlet, ziemniaki, surówka, coś takiego, mizeria. Też ten bardziej właśnie lubię sałatki robić i może kiedyś jeszcze Wam pokażę właśnie z sałatką może coś. Kolejną sałatkę Wam pokażę, jak robię, bo wiem, że jest na kanale. Też dam link, jak będę montować. Jak robię sałatkę złocistą, bo jest na kanale właśnie taki odcinek, właśnie kiedyś właśnie robiłam Wam sałatkę złocistą i na kanale jest, więc na pewno jeszcze w tym roku na pewno będę kolejną sałatkę robiła i też może blok Wam pokażę, jak robię, bo ja i mąż lubimy właśnie robić blok Sylwestra, żeby blok też bardzo smakował dla gości i sałatki smakowały. Mówiłam Wam, się bałam z tą sałatką, że przesoliłam, ale siostra powiedziała, że super. <laughs> Się cieszę, bo oczywiście robiłam nie tak jak zawsze, tylko robiłam inaczej trochę. I Agnieszka Rollins, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i dziękuję Ci za komentarz. Fajną sukienkę masz. Dziękuję Ci serdecznie. Kupiłam ją w Pepco. Była się ta cekinowa. W ogóle, tak jak mówiłam Wam, planowałam nałożyć właśnie długą, ale siostra mówi, a nie nakładaj tej długiej. Mówi, że będzie Ci wygodniej w krótkiej. No i była wygodniej w krótkiej. W tamtym roku właśnie miała długą i wywinęłam orła.
Tutaj kolejne właśnie komentarze. I to będę oczywiście dzisiaj te 4 komentarze, później jeszcze kolejne komentarze Wam przeczytam. Kolejny komentarz od Mikołaja 8010. Dziękuję Ci i pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i dziękuję Ci za komentarz. Świeczki będą się lepiej paliły i dziękuję oczywiście za radę, co tu napisałeś. Trzeba za pierwszym zapaleniem dać spalić całej tafli, żeby nie było kałuży. Jak spali się cała warstwa, to później nie jak się spali cała warstwa, to później nie będą się takie dziury robić, będą mocniej pachnieć. Dziękuję Ci za radę, w ogóle nie wiedziałam o tym, więc dziękuję Ci też za komentarz. I kolejny komentarz od Argena. Pozdrawiam Cię serdecznie, dziękuję Ci za komentarz. W ogóle bardzo fajny radę do mnie napisałeś i będę tak stosować. Moimi ulubionymi zapachami są takie mdląco słodkie jak waniliowe ciasteczka albo karmel. Spróbuj sobie z Rossmanna Dorota Karmel. Naprawdę aż się chce zjeść. Dziękuję Ci teraz za poradę, dziękuję Ci za komentarz i pozdrawiam. No właśnie, wiecie co, może i kupię świeczkę właśnie, to co właśnie pisałaś i zobaczę. Czemu nie? I Aiko Jajko, pozdrawiam Cię serdecznie i dziękuję Ci za komentarz. Ja uwielbiam świece z TK Maxa. Jest tam ogromny wybór z różnych marek, aż ciężko zdecydować się tylko na jedną. Też może kiedyś jej jakąś świeczkę kupię z TK Maxa i też właśnie przetestuję, zobaczymy jak ona jest, więc dziękuję. Więc mam już dwa polecenia, jeśli chodzi o świeczki. Ja częściej kupuję właśnie świeczki, czasami w Biedronce te właśnie z Yankee Candle. Te Biedronce też Wam pokazałam właśnie, jakie kupuję. Mam z Biedronce. Też kupuję świeczki w Action, bo też tam jest duży wybór, też nie wiadomo co się decydować. No ale w TK Maxie właśnie nigdy nie kupowałam właśnie i zobaczę. Komentarz od Mikołaja 8010. Dziękuję Ci serdecznie za komentarz. Kaja i Kamil pokazali mi Pani konto. Jestem bardzo wdzięczny, to są Pani fani. Oczywiście też jestem wdzięczna i też dziękuję za komentarz i też pozdrawiam oczywiście Kaję i Kamila bardzo serdecznie. I dziękuję właśnie i też Ciebie, Mikołaju, pozdrawiam. Dziękuję właśnie za komentarz i fajnie, że zdobyłam nowego widza. I to będzie chyba na dzisiaj wszystko, jeśli chodzi z komentarzy i kolejne będą pozdrowienia, czyli Kaja, Kamila, Kozielka 94, Mikołaj, Aga Duda, Agnieszka Roles, Iwona G, Lucyna Jagiełło, Malwi B, Monika Puchała, Renata Ruda, Marzena M, Ines 7, Gabrysia Nie, Ania Esz, Magdalena, Aiko Jajko, Argena, Danka, Toca, Toka, Dog, Maryla, Wolfia, Krzysiu Skrzypiec, Agnieszka i Paulina. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i dziękuję Wam za komentarze i dziękuję Wam, że jesteście ze mną, że piszecie mi sympatyczne komentarze, bardzo doceniam. Dobra, kochani, dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia i trzymajcie się, pa pa!